Siemandero, witam Was na kanale mister B fishing. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać trochę na temat sprzętu na okonia. Wielu z Was łowi, wielu z Was zaczyna łowić okonia i zastanawia się, jaki sprzęt powinien dobrać do tego, żeby za tego specyficznego drapieżnika się zabrać. Ja Wam pokażę dzisiaj trochę mojego sprzętu, którego ja używałem bądź używam. I może zaczniemy od mojej pierwszej wędki, którą używałem praktycznie bardzo, bardzo długo na początku mojej przygody. Jest to wędka budżetowa ze stajni Mikado Essential Perch dwieście czterdzieści centymetrów do dziesięciu gram. Bardzo fajny kijek o akcji parabolicznej, ale naj, największą ciekawostkę chciałem Wam pokazać tutaj. Nie wiem, czy dobrze to będzie widać. Shimano Katana w wersji F A. Słuchajcie, ten kołowrotek ma chyba piętnaście lat. Nic się z nim nie dzieje, chodzi cały czas bardzo płynnie, bardzo dobrze. Cały ten zestaw w tej konfiguracji kosztuje około trzysta złotych. Także może sobie każdy na to pozwolić, na tego typu sprzęt i tym łowić. Ja od tego zaczynałem, efekty miałem dosyć dobre. Przyłowy w postaci szczupaka sześćdziesięciocentymetrowego nie stanowiły dla tego sprzętu jakiegoś większego wyzwania i problemu. Natomiast od pewnego też czasu zacząłem się troszkę przesiadać na inny sprzęt i od trzech sezonów praktycznie używam wędki Savage Gear X L N T trzy dwieście trzynaście do dziesięciu centymetrów. Nie jest to wędka tylko i wyłącznie do użycia do łowienia z łodzi, ale również do łowienia z brzegu. Okonie przeważnie żerują na sieczce, która znajduje się bardzo blisko brzegu, w jakichś zatokach osłoniętych, pod pomostami i tak dalej. I dlatego też taka wędka o, dosyć krótka nie stanowi jakby zasięg rzutowy przynęty nie stanowi dla niej problemu. Do tego mam podpiętego Okumę, chyba dwa tysiące, rozmiar Epixor siedmiołożyskowy, bardzo fajny mały kołowrotek poręczny, świetnie wyważa tą wędkę, zobaczcie. To jest idealne dopasowanie tak naprawdę kołowrotka do wędki. Bardzo fajny, krótki dolnik, ciepła pianka Ewa bodajże, z tego co kojarzę. Fajnie się to trzyma, fajnie się tym łowi. No to już jest niestety, niestety albo stety kij o akcji szczytowej, czyli bardzo miękka szczytówka, która pokazuje Wam najdelikatniejsze puknięcie, ale reszta dolnika praktycznie się nie zgina i dlatego też tu bardzo ważne jest to, żeby mieć wszystko dobrze ustawione pod okonia. I zaraz Wam o tym powiem, jak to właściwie zrobić.
Od praktycznie od momentu, kiedy pojawiły się na polskim rynku plecionki, ja je ło-, ja łowię na plecionki, bardzo rzadko stosuję żyłek w ostatnich sezonach prawie w ogóle. No chyba że są przymrozki i zaczynają marznąć przelotki, a przez to no, plecionka staje się niefajnie twarda i sztywna. Natomiast od pewnego czasu używam tylko i wyłącznie plecionek. Jeżeli mówimy o zestawie okoniowym, to jest plecionka zero przecinek zero osiem milimetra, bodajże dragonowska, czterosplotowa. To jest bardzo ważna, bardzo ważny aspekt. Pamiętajcie, że im cieńsza plecionka, tym powinna być zrobiona z mniejszej ilości splotów. Także czterosplotowe plecionki są bardzo dobre, mniej, bardziej odporne na jakiegoś rodzaju przetarcia, przedarcia i tak dalej. A przy tym no tutaj zapas mocy jest taki, że spokojnie możecie sobie z tymi szczupakami, z przyłowem świetnie pozwolić, poradzić. Co dalej? W moim łowisku, w moim jeziorze niestety bardzo częstym przyłowem przy łowieniu okoni jest szczupak. Dlatego też ja nie stosuję fluorokarbonu, przyponu z fluorokarbonu, tylko bardzo krótkie, zobaczymy, czy będzie to widać, bardzo krótkie przypony wolframowe, stalowe. Starajcie się, żeby one były bardzo miękkie. To nie wpływa jakoś specjalnie na pracę samej przynęty, na prezentację jej w wodzie, a, ale zabezpiecza Was bardzo mocno przed zębami szczupaka. E, tu jest akurat piętnastocentymetrowy przypon, mam też dłuższe dwudziestopięciocentymetrowe przypony. Słuchajcie, pamiętajcie, że na końcu zawsze chodzi o rybę. Jeżeli szczupak e, uderzy Wam w zestaw okoniowy z fluoroka-, z fluorokarbonem bardzo cienkim, a przegryzie i niestety przynęta z tym wszystkim zostanie mu w pysku. Czasami oczywiście dochodzi do tego, że szczupak poradzi sobie z tą przynętą i ją wypluje po prostu, ale niestety w większości przypadków on cały czas pływa, bardzo się męczy, no i niestety może przez to zdechnąć. Dlatego też słuchajcie, pamiętajcie, jeżeli łowicie okonie, przynajmniej krótkie zabezpieczenie z przyponu miękkiego, wolframowego, wytrzymałości trzech do pięciu kilogramów. A jeżeli byście chcieli to samo zrobić fluorokarbonem, to musiał być fluorokarbon gdzieś zero przecinek osiem zero dziewięć milimetra. Więc lepiej krótki przyci-, przypon, e, stalowy bądź wolframowy, to wtedy Wam rozwiąże wiele, wiele problemów. Standardowy, e, węzeł, który ja stosuję, spinningowy, tutaj nic nadzwyczajnego nie ma. E, I tyle. Słuchajcie, jeżeli chodzi o, że tak powiem, budżet tego, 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 tego sprzętu, <clears throat> no to powiedzmy sobie szczerze, e, wędka około dwieście pięćdziesiąt złotych, kołowrotek w bardzo podobnej cenie, plecionki dobre, Czy to będzie Dragon, czy to będzie Spiderwire, czy to będą inne firmy, czy Berkley. Dobra plecionka zaczyna się od siedemdziesięciu paru złotych. I ta tyle właśnie mniej więcej kosztuje, więc jak dobrze policzyliście, z grubsza sześćset złotych, taki sprzęt macie i to jest naprawdę już bardzo fajna wędka do łowienia okoni. I co najważniejsze, ta wędka pozwoli Wam łowić okonie na różne sposoby i różne metody. Czy będziecie łowić na gumy, czy będziecie twitchować, czy będziecie łowić na standardowe woblery, e, czy nawet na boczny trok, którego ja nie używam i nie stosuję. E, ta wędka pozwoli Wam e, tak naprawdę dostosować e, Wasze łowienie do każdej możliwej e, metody, jaką będziecie chcieli te okonie e, poławiać. Tyle chyba, jeżeli chodzi o sam sprzęt. Jeżeli oczywiście będziecie mieć pytania jakiekolwiek, pytajcie pod filmem, będę starał się odpowiadać na te Wasze zapytania. Oczywiście, tak jak Wam powiedziałem, chcę Wam pokazać sprzęt, który ja używam, który jest dobry i który nie kosztuje bardzo dużo pieniążków. Teraz możemy przejść do tego, co Wam powiedziałem. Rodzaje przyponów, które ja stosuję, to są lighty, najczęściej Dragona. Jackson również dobre robi przypony do dwóch i pół kilo, jak dobrze pamiętam, też są miękkie. Pamiętajcie, że to nie są przypony na grube ryby, grube szczupaki i tak dalej. Natomiast na okonia, duży okoń, rekord polski, nie powinien Wam nic z tymi e, przyponami zrobić. Nie powinien ani porozginać krętlików, ani też pęknąć. To Was spokojnie, że tak powiem, zobliguje do tego, żeby z tego, tą rybę z tej wody wyciągnąć. Ale chyba to, co najbardziej Was interesuje, to są przynęty. Wędka i kołowrotek i plecionka ryb nie łowi. Łowi ją wędkarz, łowi ją metodą jakąś i łowi ją przede wszystkim przynętami. Ja tak naprawdę w momencie, kiedy wybieram się na okonie, biorę ze sobą tylko dwa pudełka przynęt. Staram się to ograniczyć do niezbędnego minimum. Raz, żeby to było miłe, przyjemne, żeby zabrać jedną wędkę, dwa pudełka przynęt i żeby tego sprzętu po prostu dużo ze sobą nie targać. W okresie takim, jakim teraz jesteśmy, czyli w kwietniu, w normalnych warunkach moglibyśmy spokojnie wyjść i za tym okoniem, tego konia poszukać. <clears throat> Natomiast, no jak dobrze wiecie, musimy siedzieć w domu. Natomiast jeżeli chodzi o gumy i inne przynęty, o których też Wam troszeczkę powiem, to jest jedna bardzo ważna kwestia. A zanim pójdziecie nad swoją wodę, ruszycie z wędką, z przynętami i tak dalej, musicie pójść nad to jezioro, na ten zbiornik zaporowy, na tą rzekę i zobaczyć tak naprawdę, co w tej wodzie jest.
Najważniejsze jest to, na czym okoń żeruje. Można trafić w ciemno, że zawsze w większości przypadków będą to tak naprawdę dwie ryby, będzie to uklejka i będzie to okoń, a bo okoń, jak wiecie, jest kanibalem, także je też mniejsze osobniki swojego gatunku. Dlatego też najważniejsze jest, żeby skupić się na przynętach uklejkopodobnych. Jeżeli chodzi o seryjnie produkowane przynęty, jedną z nowości bardzo fajnych, one się chyba w zeszłym roku pojawiły, od Westina, są z Shadtizy piątki w kolorach najróżniejszych, natomiast najważniejsze jest to, że one są bardzo podobne do uklejki. Standardowe, na pewno znacie również te przynęty, to są relaksy piątki i mansy. Predatory piątki małe, bardzo podobne do uklejki w wodzie, czy też taka perła z granatowym grzbietem. To są przynęty, które są standardowo używane przeze mnie. Oczywiście <laughs> w niektórych sytuacjach jest tak, że naturalną przynętą nie skusicie okonia do brania, dlatego też musicie mieć w pudełku różnego rodzaju kolory, jak fiolet, czy bardziej już sandaczowe, tego typu przynęty. Natomiast to nie są przynęty, które w moim pudełku zajmują najwięcej miejsca. Od jakiegoś czasu korzystam z przynęt robionych przez rękodzielników, również dotyczące, dotyczy to gum. Akurat mam tutaj jednego lokalnego swojego kolegę, który robi takie przynęty, którego, u którego można je zamówić, odebrać i tak dalej. Link do niego, do jego sklepu dam Wam w opisie do tego filmu. Natomiast to jest człowiek, który łowi wiele lat okonia i który o okonia wie wszystko i wie, że najbardziej skuteczne są przynęty naturalne. Słuchajcie, jakbyście położyli obok tej przynęty uklejkę, nie zobaczycie różnicy. To wygląda tak samo. Co bardzo ważne, przynęty są produkowane w różnych wariantach. Są produkowane z takim ogonkiem <clears throat> pseudojaskółkowym, jak również ze standardowym kopytkiem. To musicie mieć. Tak jak powiedziałem, okoń. Zobaczcie. Jak to by płynęło w wodzie obok stada okoni, nie zobaczylibyście różnicy. To wygląda dokładnie tak samo jak okoń. Natomiast, co jest bardzo ważne, czasami w mętnej wodzie potrzebne jest tym rybom, żeby troszeczkę no, dać dodatkowego a, impulsu do ataku. I też warto w tym momencie stosować okonie, które są zielone, które gdzieś tam e, są widoczne w wodzie. E, te okonie są Może Wam pokażę. W różnych rozmiarach, i większym, i mniejszym. No, wszystko zależy, na czym w tym momencie ten okoń żeruje i co jest dla niego najważniejsze. Są też większe modele, tutaj akurat uklejki. Świeża dostawa, dlatego nawet jeszcze nie odpakowane z pudełek. Tutaj uklejki takie troszkę bardziej z przyciemnionym grzbietem. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Jakieś standardowe. Słuchajcie, z taką przynętą poradzi sobie każdy okoń. To są uklejki, e, przynęty wielkości od pięciu, bardzo rzadko używanych przeze mnie, do dziewięciu, nawet e, jedenastu centymetrów. I z taką, uwierzcie mi, z taką przynętą poradzi sobie zarówno okoń piętnaście centymetrów, no a już większych to nie ma co mówić, bo dwudziestki piątki tak to wciągają, że nawet czasami ten piętnastocentymetrowy wolfram ledwo im wystaje z gardła. Jeżeli chodzi o przynęty gumowe, to tylko to chyba tyle. Są seryjnie produkowane lunatiki od Dragona, też bardzo podobne do, do uklejki. Jest jedna bardzo ważna kwestia, o której zaraz Wam też powiem przy kolejnych przynętach. Okoń lubi bardzo fajnie drobną pracę. To nie jest szczupak, który, u którego musimy zamieść tą wodę, żeby on się ruszył z dna i tak dalej. <clears throat> Okonie są rybami, które lubią bardzo wąską, drobną pracę. I czasami przynęty bardzo miękkie tej pracy nie dają. E, przynęta musi być na tyle sztywna, zobaczcie, że tylko ten ogonek chodzi. W tym momencie jakby jest największe prawdopodobieństwo ataku e, okonia na naszą e, przynętę. Czym zbroję? Słuchajcie, to są małe przynęty, e, dlatego też zbrojenie tych gum jest, jest, jest bardzo e, ważne. Nieważne już jaka firma, generalnie dla okonia rzadko co rozgina, rozgina hak, ale zwróćcie uwagę, żeby główka jigowa nie miała tego standardowego kołnierza, który jest w normalnych, większych rozmiarach, mniejszych też, bo po prostu to pruje gumę. Ta guma po paru użyciach już się nie nadaje do, do łowienia, dlatego lepsza jest z takim hakiem. W najgorszym wypadku okoń przy braniu, czy przy próbie brania ściągnie delikatnie tą gumę z tego haczyka. My zawsze możemy ją poprawić, troszkę dokleić w niektórych przypadkach i ta guma jeszcze nam posłuży. Szukajcie tego na rynku, seryjnie to chyba też Savage produkuje coś takiego, natomiast też jest bardzo duża liczba rękodzielników, którzy robią tego rodzaju główki, kolory różnego rodzaju, zielony, czerwony i tak dalej, są też czasami wskazane. Ja akurat nie łowię w ten sposób, ale wiem, że wędkarze, którzy łowią takimi główkami, też mają fajne efekty. Oczywiście <clears throat> do mniejszych przynęt typu tych pięciocentymetrowych, E, również bez, bez, bezzadziorowe dragonowskie V-pointy, bardzo małe, dwu i pół gramowe, czterogramowe, nic więcej wam nie potrzeba. O i tutaj standardowa główka Gamakatsu, Mustad e, robią też, natomiast no ten kołnierz e, troszkę tą gumkę rozrywa i ona jest wtedy dorażona, narażona na dodatkowe uszkodzenia, a tego oczywiście na rybach nie chcemy, bo chcemy, żeby te przynęty nam e, służyły jak najdłużej. Jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o przynęty rękodzielników. To nie jest standardowa cena. Te, te przynęty czasami są sto procent droższe od seryjnie produkowanych, ale weźcie pod uwagę, że ktoś ma taką małą formę, gdzie wkłada to wszystko, wylewa to, robi tego kilkadziesiąt, kilkaset może sztuk e, tygodniowo. Dlatego też te gumy muszą swoje kosztować, ale spójrzcie, e, o tutaj nawet mam taką chyba piętnastocentymetrową gumę, jakie to jest malowanie. Tu każdy detal, łącznie z oczami, jest zastoso-, wygląda tak jak w naturalnej rybce. Dlatego też jakby szansa na złowienie większego okonia, one wtedy po prostu mniej się boją tych przynęt i można je łatwiej skusić. Jeśli chodzi o gumy, to chyba tyle. No oczywiście, jeżeli potrzebujecie czasami czeburaszek do zbrojenia samych haków, jak najbardziej też skuteczna metoda, bardzo szybko wtedy wymienić obciążenie. Widzicie, że nic się nie dzieje na lekkiej główce, możecie wtedy przejść trochę ciężej, <clears throat> a dzięki temu uzyskać no jakby większą prowokację w samej wodzie. Dobrze, jeżeli chodzi o gumy, to tyle. Natomiast na co jeszcze te okonie skusić? Gumy robią bardzo dużo roboty. Jeżeli macie fajny dzień, fajne łowisko i tak dalej, nic więcej wam do szczęścia nie jest potrzebne. Natomiast czasami, szczególnie w letnie, ciepłe dni, jest wam potrzebne coś innego. I tutaj praktycznie same rzeczy od rękodzielników. Akurat na przynętach nie ma co oszczędzać. Bezsterowce, woblery. W różnych odcieniach, jaśniejsze, ciemniejsze. To już tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od upodobań ryb. Natomiast zobaczcie, bardzo podobne malowanie. Każdy detal odzwierciedlony, fajne, ciężkie, lecą jak pociski, możecie tym rzucać bardzo daleko, a dzięki temu penetrować większe obszary wody. No konia czasami trzeba ściągnąć, w jaki sposób na to łowić. Tutaj jest bardzo małe migotanie końcówki samego ogonka. Dlatego też trzeba bardzo szybko zwijać. Można robić pauzy, można robić tak, że szybko zwijając robimy pauzę, praktycznie łowimy w opadzie. Dość często okoń w takich momentach atakuje przynętę. Co jeszcze jest skuteczne na okonia? To co jest podobne do e, uklejki, czyli wszelkiego rodzaju woblery powierzchniowe.
które standardowo są stosowane do łowienia boleni, są świetne też do łowienia okoni w klasycznym, przy klasycznym zwijaniu, więc to też jest bardzo skuteczne. Natomiast większe woblery, tu akurat kilka przykładów od Korony Fishing, to są woblery, które my świetnie możemy twitchować. Dłuższe woblery, świetnie nadające się do twitchingu. O metodach Wam też powiem, jak będziemy nad wodą, jak to wygląda, jak to, jak tego używać. Oczywiście są też mniejsze modele. Dzięki temu tak naprawdę możecie obłowić bardzo duży fragment wody. Są to przynęty twarde, więc no, nie są narażone jakby na większe uszkodzenia. Natomiast pamiętajcie, że no, czasami jest jakiś zaczep i trzeba po prostu rwać. Mam też parę woblerów, również od rękodzielników, które tak naprawdę nigdy byście na okonia nie założyli. Tego typu. To są woblery e, chyba od Siemsona, e, które są typowo pstrągowe na rzekę, natomiast też świetnie nadają się, jeżeli chodzi o e, łowienie okoni. No i też tutaj bezsterowiec w mniejszym rozmiarze. Do tych wszystkich e, przynęt dam Wam linki w opisie, tam możecie czy na Facebooku, czy przez stronę e, zamówić, e, zamówić je e, i na pewno będziecie się z nich cieszyć tak mocno, jak ja się z nich cieszę i tak, i tak łowić ryby, jak e, ja na nie łowię. Pamiętajcie, no to też dużo zależy od tego, w jaki sposób Wy to e, prowadzicie. I ostatnią, troszkę zapomnianą już przynętą na e, okonie są różnego rodzaju obrotóweczki. Małe, rozmiar zero, jeden, e, bardzo fajne, z srebrnymi najczęściej łopatkami, czy też z miedzianymi, czasami w jakieś kropeczki i tak dalej. To są przynęty, które naprawdę robią straszną robotę. Czasami w dni, kiedy nie możecie łowić na gumy, szczególnie we wiecznie, wieczne dni, kiedy stoicie na brzegu, wiatr wam wieje prosto w twarz, nie widzicie, co się dzieje na plecionce, nie macie czucia kija. Obrotówki wtedy robią świetną robotę, bo cały czas przy zwijaniu macie kontakt z tą przynętą i każde, każdego rodzaju poczucie brania powoduje maksymalne zacięcie i tak naprawdę wtedy te obrotówki robią robotę.
Słuchajcie, powiedziałem wam chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć o przynętach i sprzęcie, jaki używam na okonie. Jeżeli ten wam film się podobał, proszę o łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś jeszcze dodatkowe pytania, piszcie w komentarzach pod filmem, postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć i mam nadzieję, że uda nam się w najbliższym czasie sprawdzić ten sprzęt, te przynęty bezpośrednio nad wodą. Wtedy Wam pokażę trochę technik łowienia, jak się łowi na twitching, jak się łowi na klasyczny opad, jak się łowi też na inne metody dropshota, czy no nie, bocznego troku raczej już nie będziemy pokazywać. Bardzo rzadko łowię na tą, na tą metodę. Jak widzicie, praktycznie w ogóle nie mam twisterów. Nie dlatego, że w nie nie wierzę, natomiast zawsze jak mam do wyboru naturalne kolory, kolory przynęty, naturalnie pracujące przynęty, jednak skupiam się ku nim, a przynęty typu twistery jakiś czas temu wyszły już ode mnie z pudełka. Też dlatego, tak jak wam powiedziałem, łowienie okoni jest fajna przede wszystkim wasza mobilność. Dlatego też jedna wędka, jeden zestaw, obojętnie czy to będzie tani zestaw za dwieście złotych, czy to będzie trochę lepszy zestaw za pięćset sześćset złotych. Eee, dwa pudełka przynęt, trochę główek. Eee, w moim przypadku również przypomnę, jeżeli wiecie, że nie ma szczupaka, a jest sandacz na przykład z okoniem razem występują dość blisko i wiecie, że faktycznie szczupaka nie ma w waszym akwenie, wtedy możecie zrezygnować w ogóle ze stosowania jakichkolwiek przyponów, zostać przy plecionkach. Tak jak wam powiedziałem, ja stosuję białe plecionki z tego względu, że one są praktycznie niewidoczne w wodzie. W, ka- w każdej wodzie, czy przejrzystej, czy lekko zmąconej, e, tego po prostu nie widać. Więc jeżeli bezpośrednio do ple- plecionki przywiążecie krętlik e, zagrawką, nie ma najmniejszego problemu. Pamiętajcie na końcu, że chodzi o zdrowie też ryb, po to, żebyśmy mogli łowić fajne, duże szczupaki, żeby one dorastały, a nie rwały nam zestawy. Dlatego w moim przypadku akurat zawsze ten przypon wolframowy na końcu się znajduje. No, to teraz już chyba koniec. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia na następnym filmie. Cześć!